Debeściak. Czy tak Mariusz Lewandowski myśli o sobie po dwóch ligowych wygranych z rzędu, a ogólnie trzech meczach zwycięskich, wliczając w to mecz w Pucharze Polski? Myślę, że tak. Ale czy na pewno nim jest? No, ja mam wątpliwości. Zapraszam, Kamil Radomski. piętnastego października głowa Mariusza Lewandowskiego wisiała na cieniutkim włosku. Dlatego trener w meczu ze Śląskiem Wrocław ustawił drużynę ultradefensywnie, bez żadnego napadziora. W pierwszej połowie wyglądało to fatalnie. Później na konferencji pomeczowej trener tłumaczył się tym, że chciał zagrać na wynik. No jakby w poprzednich meczach nie grał o wyniki. No to było dziwne, choć ja go troszeczkę rozumiem. Chciał za wszelką cenę wygrać, tylko te słowa źle dopasował. Tyle, że gdyby nie czerwone kartki piłkarzy gości, nie wiem, czy Radomiak by wygrał ten mecz. Przecież pamiętamy, pierwsza bramka padła w dziewięćdziesiątej drugiej minucie, kiedy goście grali w dziewięciu na jedenastu, a wynik meczu ustalono w dziewięćdziesiątej ósmej minucie, kiedy graliśmy z przewagą trzech zawodników. To jednak dało kopa pozytywnego drużynie. Potrzebowała drużyna tego zwycięstwa, tak samo jak Mariusz Lewandowski, bo gdyby tutaj Radomiak przegrał, jestem przekonany, że zostałby zwolniony Lewandowski i były dobry, co tu nie mówić, bardzo dobry piłkarz, szukałby nowej pracy, musiałby pakować walizki, wyjechałby z Radomia i mógłby sobie wpisać w C V kolejny raz spi- Tak, bo zawalił w Termalice, zawalił w Zagłębiu i zawaliłby w Radomiaku. Nie zawalił, więc jest trenerem. No to jest taka sinusoida w tej rundzie, ponieważ doskonale wiemy, że wygrane są seria, jest, idzie wygranych bardzo dobrze, później coś się dzieje, porażki i teraz znowu wygrane. No i zobaczymy, do końca zostało, zostały trzy mecze ligowe plus jeden w Pucharze Polski, ale za chwileczkę. Na razie skupmy się to, co było, bo to jest bardzo ważne. Tak jak powiedziałem, mecz decydujący dla niego to był piętnastego. W czwartek drużyna pojechała do Bydgoszczy zagrać w Pucharze Polski. No i było ciężko, tak, po mega błędzie musieliśmy gonić wynik, a to zawsze jest trudne. Drużyna pokazała charakter. No ktoś powie, no ale z półamatorami. No ale to, to nieważne, czy to są półamatorzy, to są rozgrywki Pucharu Polski. Puchar Polski, jak dobrze wiemy, rządzi się swoimi prawami. Tutaj nieraz są niespodzianki. W bieżącej edycji doskonale wiemy, ile drużyn z elity przegrało z niżej notowanymi rywalami. Tak więc duże brawa No ktoś powie jeszcze raz, że no ale rzutów karnych. No dobrze, no ale to y, czy nasza wina, że piłkarz Zawiszy faulował y, Feliksa, albo czy nasza wina, że piłkarz Zawiszy w polu karnym tak trzyma ręce? No przecież to nie nasza wina. Bardzo fajnie się złożyło. Nascimento podszedł do piłki dwa razy, pokazał, że ma wachlarz umiejętności, y, potrafi uderzyć technicznie, dwa razy efekt w postaci gola, super i proszę nie mówić, proszę być tutaj teraz obiektywnym. Nie wolno tak mówić, że o, Radomiak rzutów karnych, a co, a Radomiak za Banasika, no to jak? Nie miał rzutów karnych w, w lidze w poprzednim sezonie i angielski wykorzystywał? No były karne, tak, cieszyliśmy się z, z wyników dobrych, teraz też trzeba się cieszyć. Dobrze się stało, Radomiak gonił, dogonił, nawet przegonił wynik, tak, po dziewięćdziesięciu minutach nie musiał w dogrywce się męczyć, było dobrze. No i kolejne spotkanie w Gliwicach, jak dobrze wiemy, w poniedziałek i to tutaj mm, widziałem rękę Lewandowskiego i myśl, że bardzo dobrze zrobił, ustawił drużynę, ponieważ był to trzeci mecz w przeciągu dziewięciu dni. Jak powiedziałem, w sobotę graliśmy ze Śląskiem, w czwartek w Bydgoszczy z Zawiszą i w poniedziałek w Gliwicach z, z Piastem. Wiadomo było, że Radomiak nie pociągnie, nie jest tak przygotowany, to już jest końcówka rundy, nie jest tak, żeby zagrać co trzy, co trzy dni na końcu, więc co wymyślił Lewandowski? Zagrał na początku ofensywnie i to mi się podobało. Radomiak naprawdę prowadził grę, podawał sobie na połowie rywala, zdominował przeciwnika. No i przede wszystkim, co mnie cieszy, stałe fragmenty gry. W końcu stałe fragmenty gry zadziałały. Ja tutaj na tym kanale niejednokrotnie mówiłem, narzekałem, że czy to rzuty rożne, czy to rzuty wolne, to jest jakieś yy, nieporozumienie. Tym razem było widać pomysł, było widać, że chłopaki ćwiczą to na treningach, więc wszystko zagrało jak powinno zagrać. Bramka Machado, naprawdę cud malina, palce lizać, z woleja, z pierwszej piłki, w długi róg. No ktoś powie, że gdzieś tam y, był jakiś delikatny rykoszet, no ale nic, bramka na jego konto to nie tak jak uderzył z Wisłą Płock, gdzie przecież samobój był tutaj w stu procentach zasługa Machado, bardzo dobrze. No tylko jest to cały Portugalczyk, raz potrafi uderzyć pięknie, cieszyć się z gola, y, a innym razem, no doskonale pamiętamy przecież kontrę w pierwszej połowie, kiedy Radomiak wychodził trzech na dwóch, no i piłkę zgubił wtedy właśnie Portugalczyk. W drugiej połowie również była, zapowiadała się bardzo obiecująca kontra. Wychodziliśmy trzech na trzech, również Machado był przy piłce, również zgubił piłkę. No właśnie tak nie powinno to wyglądać. Jeszcze słówko o Kobylaku.
Przecież gdybyśmy grali z mocniejszym rywalem niż Piast, zamiast rzutu rożnego byśmy mieli gola dla drużyny gospodarzy. Tak nie wolno. Ja już to mówiłem też niejednokrotnie. Nie wolno sobie podawać od obrońcy do bramkarza, bramkarz do obrońcy i tak dalej. No, trzeba w pewnych momentach wybijać tą piłkę daleko w aut. No, lepiej to niż to, co właśnie widzieliśmy. No i o Mauridesie jeszcze słóweczko. Maurides bardzo mi przypomina Rasiaka. Rasiaka, który grał w Dyskoboli. Ja pamiętam doskonale te czasy, kiedy Rasiak w Pucharze UEFA, czy to w polskiej lidze, miał obok siebie kolegę, czy to Rockiego, czy to innego i właśnie wygrywał pojedynki górne z główki, bardzo dobrze dogrywał do kolegi i były po tych akcjach gole. I tak samo Maurides mi przypomina właśnie tutaj Grzegorza Rasiaka, super zawodnik, potrafi wygrać te wszystkie pojedynki, czy to obrońcy jak mu tam dogrywają, czy właśnie goalkeeper wybija piłkę, wszystkie, praktycznie dziewięćdziesiąt procent, dziewięć na dziesięć piłek należą do Mauridesa, no ale jak nie ma kolegi, nie ma żadnego drugiego obok siebie zawodnika w koszulce zielonej, no to wiadomo, że to nie wychodzi. No Semedo to jest nieporozumienie, on się nie, da, nie nadaje. No i Maurides potrafi zagrać tyłem do bramki, potrafi utrzymać się przy piłce, no ale nie ma nikomu zagrać. On nie jest Lewandowskim, tylko Robertem, żeby nie było, że myślę o Mariuszu. Maurides nie jest Robertem Lewandowskim, nie potrafi aż tak dobrze przyjąć piłkę, podać sam sobie i uderzyć na bramkę i cieszyć się, że będzie gol. No aż takim piłkarzem nie jest, tak? Dlatego gra w Radomiaku, a nie w innej drużynie dobrej europejskiej. No to, to już jest za nami, co przed nami? Przed nami trzy mecze w lidze plus mecz w Pucharze Polski. Ja bardzo zawsze narzekam na poniedziałkowe mecze, ale tym razem jestem zadowolony, że gramy w, w poniedziałek. Tak jak powiedziałem, w Gliwicach było widać w drugiej połowie, Radomiak już był przemęczony. Co trzy dni to jednak ciężko dla niego, jest to końcówka rundy, dlatego teraz odpoczniemy tydzień czasu od poniedziałku do poniedziałku, bo przecież równie, różnie Ekstraklasa tak terminarz ustala, że mogłaby dać Radomiakowi mecz w poniedziałek w, w poniedziałek w Gliwicach, a później z Wartą Poznań w piątek, bo niejednokrotnie już takie mecze mieliśmy dwa razy w ciągu pięciu dni. Jednak teraz fajnie się ułożyło, odpoczniemy, będzie czas na mm, treningi, regenerację, bo też chciałbym, żeby Mariusz Lewandowski na treningach podćwiczył te kontry, bo yy, no nie oszukujmy się, ta liga, w tej lidze wygrywa się też dzięki, dla, dzięki temu, że szybko można wyprowadzić kontratak i my jednak w tym elemencie gry naprawdę słabiutko tutaj gramy, więc trzeba poprawić i tydzień czasu Mariusz Lewandowski ma, żeby z Wartą Poznań już było lepiej, ponieważ z tą Wartą Poznań mamy coś do udowodnienia. Pamiętam doskonale, kiedy w zeszłej rundzie Szulczyk przyszedł do Warty i wygrali z Radomiakiem w Grodzisku właśnie Wielkopolskim, tak, tam kilka bramek w kilka minut, to zadecydowało, wygrywaliśmy tam jeden do zera, ale jednak przegraliśmy. No i ponadto pamiętamy te z dwa tysiące dwudziestego roku, tak, dobrze mówię, czy dziewiętnastego, dwudziestego, finał baraży właśnie z Wartą Poznań, gdzie V A R zadecydował, bardzo kontrowersyjny. No ale dobrze, tu trzeba udowodnić im teraz, że jesteśmy lepsi, trzeba wygrać, bo później mamy wyjazd do Łodzi z Widzewem, Widzew, który jest na fali, on też jest pewnie zmęczony, ale jeżeli kto, komuś coś wychodzi, głowa pracuje, bo przecież są dobre wyniki, atmosfera jest w szatni dobra, w drużynie, więc to wszystko układa się. A jeżeli my wygramy kolejny mecz z Wartą, to pojedziemy do Łodzi już właśnie nie ta, z takimi opuszczonymi głowami, tylko pojedziemy pewni swego i to będzie bardzo ładny mecz, otwarty. Później mamy Lechię, Zieloną Górę w Pucharze Polski. Jagiellonia pokazała, że nie warto lekceważyć tego rywala, więc tam musimy też zagrać w najsilniejszym ustawieniu. Wszyscy, którzy będą wypoczęci dobrze, którzy najlepsi będą w danej dyspozycji, muszą zagrać. No i kończymy rok, kończymy rundę z Pogonią. Pogoń to już nie jest ta drużyna, co za Kosty Runjaicia. Teraz, no właśnie, nie można tak analizować meczu z Pogonią, bo to bardzo daleko, trzy tygodnie jeszcze, ale chciałbym tylko tutaj pokazać kilka elementów takich, że Pogoń na wyjeździe jest do ogrania naprawdę, ponieważ Pogoń dwa razy tylko wygrała na wyjazdach, zanotowała dwa remisy i trzy razy przegrała, a bilans bramkowy ma ujemny, tak więc nie bójmy się. Pogoń w dodatku ma kryzys delikatny formy, w lidze od trzech spotkań nie wygrała, w Mielcu przegrała, u siebie zremisowała z Piastem, później w Warszawie na Legii zremisowała, no ale na Legię to się zmobilizowali, tak, bo to zagrali raz, że na byłego trenera, dwa, że to na Legię, tak, zawsze y, drużyny polskiej ligi mobilizują się na tych silniejszych, na, na Legię na pewno, więc dlatego był remis, dlatego tutaj y, poczekajmy jeszcze, mm, do końca rundy zostało bardzo mało spotkań i będziemy podsumować, podsumowywać pracę Mariusza Lewandowskiego nie od razu po zakończeniu rundy, bo później będzie czas na reprezentację, każdy będzie żył mundialem, myślę, że ja też, więc trzy mecze szybkie pewnie i będzie po reprezentacji, więc wtedy będzie czas porozmawiać o Radomiaku. Jakoś może zaproszę, żeby nie był taki komentarz mój, tylko żeby tu jakiś dwugłos był i sobie porozmawiamy szerzej. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.